Wow. Ale tu ładnie.
Sometimes I can feel that I'm small, insignificant, and also powerless. But isn't it true that I feel those feelings just the same as those who feel big, important, and powerful?
Woda się powiększa.
My gracious belief has always been that life is a time for growth and evolution.
Ale ładnie.
And now I'm slowly gaining insight into the mysteries of my world.
Wow.
Am I just a small cog in the big wheel of time?
Słońce. Albo księżyc.
Or am I a giant, able to move heaven and earth to create a reality that was once just a dream?
Nie no, słońce. Się przybliża. A ja co, pingwinem jestem?
Is it possible for me to take charge of my own destiny and find a way for elements to collide in harmony? I strive to make a difference. I have no choice, really. So, if this is what it takes, then this is what I'm willing to do.
Wow. O, shit. U. Okej.
Every beginning is small, and rebuilding my once forgotten world is where I must begin.
Ale woda ładnie zrobiona. Wow. O. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Shores of Loci. Loki, czy no wiecie. Puzzling Adventure. Tak, moi drodzy. Jest to gra typu puzzle. 5 etapów chyba.
Puzzle, w których musimy układać w całość. Kilka już gier jest tego typu na VR. Ale zobaczymy, co ten tytuł nam prezentuje. Wow. Bo póki co jest naprawdę ładnie. Okej. Dobra. Ej, gdzie lecisz? Wow. Czyli wychodzi na to, że to, co złożymy, to nam się... <coughs> Przepraszam. Że nam się dostosowuje tutaj do krajobrazu. Aha. Co? To? I to. Ha. Nie no, na razie zbyt trudne to nie jest. Ale naprawdę satysfakcjonujące, bo... Wow. Ciekawe, jak będzie później, bo nie widzę tutaj jakichś takich stricte, wiecie... Wow. Tego chyba tutaj nie było przed chwilą. Nie widzę tutaj jakichś takich idealnych, wiecie, połączeń, więc wychodzi na to, że trzeba będzie kombinować, co gdzie, z czym połączyć, żeby było dobrze. Dobra. A, no. O to nam już pokazało, jak połączyć. <laughs> I ty będziesz chyba tak. Okej. O! Czyli to jeszcze nie koniec. Uuu, dobra. Czyli trzeba to połączyć wszystko w jedno. No dobra. Ha. No i teraz mam dylemat. Dobra, to jest linia brzegu, więc to chyba musi być tu.
Tutaj taki kawałek musi gdzieś być. Muszę gdzieś chyba znaleźć. Nie wiem, w tym. Z tej strony było coś takiego, chodź tu. Ale to chyba nie pasuje. Cholera. O! To osoby mogą się męczyć z tym. Ja dzielę się. Ja akurat puzzle lubię. Więc dla mnie to jest naprawdę fajna zabawa, fajna gra. Okej. To mamy już tutaj wyspę ogarniętą. Ha. To będzie chyba tutaj. Okej. A. Ha. To tu? Nie, to chyba nie tutaj. Aha. Czekaj, może tu? To są filary do filarów. A tu... Dobra, to chyba tylko tutaj mi zostało, żeby... O, dobra, jest. No, a to którą stroną? Tą stroną. Ha! O, jest ten ludek. Hehe. Ej. Wow. Cześć, chłopaki. Ej. Też tak mówię. Ale ty duży jesteś. O, słoneczko wyczarowało. Okej. No, ciup. Okej, to drugą mamy ogarniętą. Ładna jest ta gra, wiecie. Podoba mi się. Od razu mi się podoba.
Graficznie. No i te puzzle też są, wiecie, takie dosyć solidne do pogłówkowania, do myślenia przestrzennego. O! O! Cześć, panie Morsie. O! Góra lodowa. Albo nie. O, tam coś płynie. Tutaj gdzieś widziałem takie coś. Do tego, tak? Jakoś? O cholera, nie. Huh. Cholera. Do czego mam to przyczepić? Skoro mi to do niczego tak naprawdę nie pasuje. Za bardzo. Cholera. Nie no, do tego by mi pasowała, albo i nie. Kurde. Nie no, nie widzę żadnej takiej... Tu? Nie. Kurde. A to? Rany. Nie ma tutaj... O, czekaj, jeszcze jakiś jeden jest. O. Czy to będzie może do tego? Będzie do tego. Ty tutaj masz jakiś taki... Nie, to nie do tego. Tutaj chyba coś takiego było, nie? Mi się wydaje. O! Okej. Teraz tak. I kurde, pięknie.
Haha. No, leci. Wow. I super hit. Kurde, świetna gra. I relaksująca, i muzyka jest relaksująca, i te wszystkie, wiecie, graficznie jest naprawdę odprężające. Ej, gdzie idziesz, gościu? Ej, a czemu ja mam tylko tam taki ten? Aha, bo to chyba połowa dopiero zrobiłem. Teraz trzeba się odwrócić. Huh. O kurde. Dobra, moi drodzy, ja już tego nie będę robił w tym momencie. Shores of Loci. Mam nadzieję, że tak to się wymawia, nie jestem pewny. Ja wam wszystko podlinkuję. Gra naprawdę niesamowita dla wytężenia szarych komórek, dla odprężenia. Jeżeli lubicie puzzle tego typu, no to to jest gra dla was. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Adios!